Radomska Kronika Radiowa. Radomskie Słowo w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku informowało o skutkach pijaństwa i swawoli. Skorzystawszy z pięknej letniej pogody, między licznymi wycieczkowiczami wyjechali w ubiegłą niedzielę do Jedlni dla zaczerpnięcia świeżego powietrza i wypróżnienia kilku flaszek wyskokowego nektaru Piotr, Edward i Marian, zabrawszy ze sobą z Radomia zapasy wódki i przekąsek. Kilka godzin pobytu w lesie na świeżym powietrzu tak odurzyło młodzieńców, że powracając z Jedlni o godzinie piątej zero cztery po południu pociągiem numer sto dwadzieścia jeden nie wsiedli do wnętrza wagonu, lecz uczepili się na stopniach, spacerując wzdłuż pociągu. Podczas tego spaceru Marian spadł w biegu pociągu, ulegając ogólnemu potłuczeniu i wstrząśnieniu mózgu. Dwaj pozostali pomimo nawoływań konduktorów i służby pociągowej nie tylko nie zwracali uwagi, lecz natomiast jeszcze bardziej dokazywali i popisując się różnymi sztukami lamanymi obrzucali wymyslami służbę pociągową. Wobec tego pociąg zatrzymano i silą sprowadzono młodzieńców do wagonu, a w Radomiu oddano ich pod opiekę policji, która stwierdziła, że oni właśnie zepchnęli z pociągu Mariana. Policja sporządziła odnośny protokół i prowadzi dalsze w tej sprawie dochodzenie. O upadku z wagonu młodzieńca Mariana dowiedziano się dopiero pod Radomiem, wobec czego dopiero później sprowadzono go do miasta i w stanie nieprzytomnym odeslano do szpitala Świętego Kazimierza. Oto są zgubne skutki nalogowego pijaństwa rozwielmożniającego się wśród młodych ludzi coraz bardziej. O tym wszystkim pisano Radomskie Słowo w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Czytał Dawid Furch. Radomska Kronika Radiowa. Wszystkie przedstawione w programie wydarzenia są autentyczne.